Wytrysk! Ty jesteś ułomny, naprawdę. Wow!
I bomboklat.
Fajerwerki, ja chcę. Co tu? Re, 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 re. Kurwa, ale szybko, kurwa. Re, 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 re. Re, re, re. Oj. I pod pociąg się podłożę.
Armadillo,
Nie dobra, kurwa, porywa. Ła!
Kurwa sam.
Co to jest?
Gdzie ty jesteś? Tutaj.
Znowu zniknął. O jest!
Widziałem cię! Widziałem!
Aż te klipa zacznę. Dobra, wejdź tutaj. Jest otwarte? Tak.
Na Anarchii Pandisia się nigdy nie stoi na awku. Pum, pum, pum.
Rel. Co?
Jestem. Jak ja żyję?
Właśnie nie wiem, ile masz HP?
Całe.